Cześć i czołem, cześć i czołem, cześć i czołem. Dzisiaj robimy takie zadanie. Oblicz przekątną prostopadłościanu o krawędziach A B C. Po co my to robimy? Bo ja to chcę wykorzystać w zadaniu jednym maturalnym i powiem Wam szczerze, dużo dłużej, hmm, czekajcie, kontrol Z, kontrol V, dużo dłużej wyjdzie nam tamto zadanie, a nie chcę się w tamtym zadaniu po prostu skupiać na wyliczaniu przekątnej, bo ona jest zawsze taka sama. I tak, popatrzmy. Przekątna prostopadłościanu to która krawędź? No, dobra. Jak weźmiemy wierzchołek w górnej podstawie, to lecimy do wierzchołka przy, po przeciwnej stronie na dole. Puf, to jest to. I teraz tak, tą zieloną kreskę musimy wyliczyć. A musimy, wyliczymy ją za pomocą, już mówię czego. Więc tak widzicie, tu mamy podstawą jest prostokąt, tak? To jest nasza podstawa. I żeby wyliczyć tą zieloną kreskę z Pitagorasa, muszę mieć tą niebieską długość. Jak ją obliczę? No też z Pitagorasa, czyli mam A, B, tu nasza mała przekątna, tak? Pitagoras nam mówi, że a do kwadratu plus b do kwadratu równa się d kwadrat. Czyli to pierwiastkuje obustronnie i moja przekątna to jest pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. Ok? Czyli tutaj to mam tą długość. Tutaj ta krawędź ma długość c, a ta zielona przekątna to jest ogromna przekątna całego prostopadłościanu, która ma mm, literkę D. I znów tu z boku narysujmy ten nasz yy, trójkąt. Tu jest krawędź. Czekajcie, wezmę to. Opa. Tak. Tu mamy niebieskie. Oj, czemu mi się nie zmieniło? Czekajcie. Dobra. Niebieskie, czyli ta mała przekątna, a tu jest ta nasza ogromniasta przekątna. I teraz tak, co my tu mamy? Tu jest duże D, tu jest małe d, a tu mamy nasze C. Więc znów widzimy, że musimy skorzystać z Pitagorasa. Czyli c do kwadratu plus d do kwadratu równa się duże d kwadrat. Pierwiastkujemy obustronnie, żeby wyliczyć to duże d, czyli mam d, to się równa pierwiastek z c kwadrat plus d kwadrat. I teraz tak, popatrzcie na jedną ważną rzecz.
Tu mam d małe i tutaj też mam d małe. To mogę za to postawić cały ten pierwiastek. Nie przeraźcie się, w pierwszym momencie może brzydko wyglądać. To się równa, to się równa, mam pierwiastek z c kwadrat plus pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat do kwadratu. To się równa, to się równa pierwiastek z c kwadrat plus a kwadrat plus b kwadrat, tak? Bo kwadrat i pierwiastek drugiego stopnia zawsze się znoszą. Czyli jak mam pierwiastek z cztery do kwadratu, to jest cztery. Dlaczego? Bo mam pierwiastek z cztery razy pierwiastek z cztery, to jest pierwiastek z szesnastu, czyli cztery. I teraz tak. Czyli jak mam prostopadłościan, to moja ta przekątna duża, to moje d, tu mamy je, to ono zawsze będzie pierwiastkiem, tak? Z jakich liczb? Z krawędzi podniesionych do kwadratu. Widzicie? To jest każda krawędź. Hmm, czekajcie. Tu mamy krawędź A, tu mamy krawędź B, tu mamy krawędź C i każda z tych krawędzi została do kwadratu podniesiona i z tego pierwiastek wyliczony. I z tego będziemy korzystać w jednym zadaniu maturalnym. I generalnie chciałam, żebyście widzieli, że jak wychodzą jakieś literki, to po prostu są literki, macie się nie przerażać. Czasem coś wygląda nieładnie dla oka, ale no, no życie, no. Dobra, trzymajcie się i się słyszymy dalej. Pa!